No i witam, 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 kochani. Witam. Cały czas plusujemy tutaj, nasze saldo się zwiększa, kochani. Oczywiście gdzie? No na stronie GGDrop. Moi drodzy, strona GGDrop jest najlepszą stroną, jaką tylko można poznać. Kochani, bardzo was zapraszam, a jeżeli już przyjdziecie, to użyjcie was proszę kodu 16DAM, 11% od depozytu i możliwość zakręcenia takim super fikuśnym kołem z bonusami. Tutaj możecie sobie bonusy przeczytać, kochani. Okej, zacznijmy sobie robić jakieś, kochani, bitewki. Bitewki, kochani. I zacząłbym taką, wiecie jaką bitewką? Taką dosyć sporą. Zarzuciłbym na przykład 5 takich skurczybyków i jednego grinka, nie? Zacznijmy tak, 185 dolarów na rozgrzeweczkę. No kochani, sporo, kochani, sporo. Ale no cóż, zaczynamy. Mamy większe saldo, także możemy ryzykować. Bot Ksawery. Zaczynamy. Ten Cosmic Defuse, kochani, naprawdę potrafi dać. Naprawdę on umie ugryźć. No i daje na naszą stronę jak na razie. 11 dolarów nie jest to najlepszy drop oczywiście z tej skrzynki, ale kochani, zaraz zaskoczy, zaraz zaskoczy, naprawdę. Nie przejmujemy się, bo jak ta skrzynka zaskoczy, na przykład takim print streamkiem, mega spoczko wychodzimy na plus. Skrzynka jak naprawdę na x2, kochani. Okej, tutaj teraz Zeuska coś tam dobija do naszego salda, bo wygrywamy. Teczek w nowym stanie 30 dolarków, nie jest najnowszy, ale minimal wear. I teraz, kochani, widziałem tam Lotusa, 278 dolarów, kochani, trafia Maka. No i posprzątany, posprzątał nas. Nie wiem, dlaczego to tyle kosztuje, no ale dobra. Oddajemy mu to, miał skubany szczęście po prostu, miał szczęście. Okej, kochani, zaczynamy sobie może od razu, nie przedłużając, z drugą batelką. Zróbmy sobie taką batelkę. Patrzmy sobie o, otworzymy sobie po 3 skrzynki z takich. Pyk, pyk, pyk. Już nie można właśnie, już nie można. Okej, i SpongeBoba, 111 dolarów, kochani. Troszeczkę teraz spokojniej zajedziemy. Coś mi się tak wydaje, że to może nam oddać. To może nam oddać i los nam będzie sprzyjać. Te skrzynki, jakby nie mogę o nich nic powiedzieć, złego ani dobrego, bo one potrafią właśnie rzucić coś za 15 dolarów, ale też potrafią coś za 3, nie?
Także te droższe skrzynki są lepsze. O, zobaczcie, 42 dolary. Na razie prowadzenie. Bardzo fajnie się zapowiada. Już myślałem, że mu nóż trafi się. Ale okej, dostajemy umpa za 5 dolarków. Zawsze, kochani, to coś tutaj wleci. Okej, Zeus to centy, tam się pokłócimy. Lalka. Co może z lalki spaść? Na przykład taki fajny obrzyn. Okej, na razie, kochani, naprawdę dominujemy to starcie. Dostałem jeszcze nawet Zeusa lepszego o centy i teraz z kałachów, żeby on tutaj nic nie zaskoczył, bo jak zarzuci nam tu, kochani, kałacha jakiegoś Jaguara, tak jak my kiedyś trafiliśmy na jakichś tam pierwszych odcinkach naszych, to się po prostu zesramy. Okej, 46 dolarów. Mega spoczko. Teraz w ogóle te skrzynki z kałachami mam wrażenie, że się coraz bardziej opłacają, bo te skiny są droższe teraz, nie? A skrzynka stoi z ceną w tym samym miejscu. Okej, no i super. Zgarniamy 230 dolarków, kochani, ze 111. Bardzo fajnie dobraliśmy skrzynki, jesteśmy praktycznie na zero. Okej, kochani, przypomnę wam jeszcze szybko o kodzie 16DAM, 11% od depozytu. I kochani, spróbujemy może dołączyć do jakiejś batelki. Czemu tutaj wszyscy tworzą te batelki na czterech, nie? To mnie denerwuje. 330, taki skurczybyk. Ja bym naprawdę chciał, żeby taka bitewka wystartowała po prostu z kimś, nie? Żeby po prostu z kimś wystartowała. Dobra, nie będę przedłużał, bo to chyba nie trafi. Nie trafi w dobre ręce. Okej, kochani. Lecimy sobie tak. Dawno w sumie nie otwieraliśmy żadnych skrzynek, kochani. Także zrobiłbym, kochani, dla was takie otwarcie, te przedłużanie 5 niebieskich skrzynek. 400 dolarów. Rozumiem, kochani, jest to ryzyko, ale my je uwielbiamy, także otwieramy. I co nam wylatuje? Pyk, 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 pyk. 433 dolarki. No i kochani, profitujemy sobie na plus. Profitujemy sobie te 20 dolków zawsze na plus i zobaczcie, ile nam się za takie otwarcie odblokowało tych skrzynek darmowych. Je sobie zawsze możecie otwierać coś tam do portfela, zawsze wam się coś tam trafi, coś tam przyjdzie po prostu. Na przykład już 10 dolarków nam przyszło. No możecie sobie tutaj otwierać te darmowe skrzynki. Jest to zawsze jakaś fajna możliwość. Ale my dzisiaj nie o tym. Kochani, stworzę dla was teraz jakąś bitewkę. Bitewkę i to nie tanią bitwę, bo to będzie ostateczna, kochani, bitwa.
Zrobimy sobie tak, 3 Fontmanki, 3 redy i przejdziemy sobie już do droższych skrzynek. Takiego Grinka i na przykład takiego Well Worn. 750 dolarów, kochani. No jest to dosyć spora bitwa, ale nie wiem, czy nie wziąć dwóch Battle Scarredów i 712 dolarków, kochani. Albo ciul. Zrobię dla was za 881. Musi być większa niż ta poprzednia. Bot Ksawery, on zawsze mi towarzyszy w tych największych bitwach. Także jedziemy. Pierwsze trzy skrzynki są naprawdę rozgrzewkowe. Mogą nam tylko wskazać mniej więcej drogę. Co tu się dzieje? Okej. No na razie wskazuje, że przegramy to, kochani. Ale spokojnie, spokojnie, nie poddajemy się. Okej, tu jakaś emeczka, tralala. Okej. Tylko to dla niego. To wszystko dla niego. Dlaczego to wszystko leci dla niego? Okej, teraz porówno. Okej, odrobiliśmy te straty, kochani. Jest bardzo dobrze, ta MK, żeby dała, no nie, niestety beretki droższe i prześcignął nas, ale jest jeszcze sporo naprawdę skrzynek. Jakby White Lotus spadł, okej, ten tak potrafi drogi, ale nie na tyle. Okej, 20 dolarów przewagi, 18. Okej, czerwony, 230 dolarów, kochani. Lewa strona jeszcze raz, lewa strona jeszcze raz, prosimy. No teraz on ma drożej, 71. Okej, bardzo, bardzo dobra bitwa, bardzo dobra bitwa. Lewa strona, lewa strona, lewa strona. Oj, to nas może zgubić. Nie, nie zgubiło nas. Kochani, wygrywamy 1159 dolarów, kochani, z takiej bitwy. Kochani, saldo nam się kolejny raz zwiększa. Kochani, nic tylko grać. Nic tylko grać. Sprzedajemy jeszcze jakieś śmieci, jakie, czy nam jakieś zostały 4 dolary. Otwieramy, kochani, jeszcze te skrzynki darmowe i zaraz przechodzimy jeszcze do najważniejszego. Za chwilkę przejdziemy, kochani, do najważniejszego. Ostatnia skrzynka darmowa, ok, taki umpik. I kochani, najważniejszy jest oczywiście kod 16DAM. 11% do doładowania oraz możliwość zakręcenia kołem fortuny. No kochani, balans mówi sam za siebie. Jeśli chcecie mieć taki balansik, wystarczy grać, próbować i kod 16 dam. Także ja spadam. Trzymajcie się.